Łeba to miasto, w którym ponad trzydzieści lat temu narodziło się wędkarstwo morskie. W tej kilkutysięcznej miejscowości w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku przeprowadzono drugie Mistrzostwa Europy w wędkarstwie morskim na przynęty sztuczne z dryfujących łodzi. O tytuł najlepszego rywalizowało trzydziestu pięciu zawodników, reprezentując trzy kraje: Luksemburg, Niemcy oraz Polskę. Najlepsi pilkerowcy Europy pojawili się w Łebie dwudziestego drugiego czerwca. O tytuł mistrza w łodziowym wędkarstwie morskim konkurowali między innymi aktualni mistrzowie z Polski. Drugie Mistrzostwa Europy były wyjątkowo nieprzewidywalne, tak samo jak i warunki pogodowe, które znacznie wpłynęły na przebieg zawodów, skracając czas ich trwania. Zawodnicy wzięli udział w treningu, po czym dwa kolejne dni zamiast na morzu spędzili na lądzie.
Sam trening był w rewelacyjnych warunkach, było przy pięknej, słonecznej pogodzie, natomiast następne dni ze względu na warunki panujące na morzu, wiatr, głównie wiatr, musieliśmy pozostać tu na, w marinie, na wybrzeżu. I niestety, tak jak powiedziałem na samym początku, jest to najgorsze rozwiązanie dla wędkarzy.
Łeba to jedna z najpopularniejszych miejscowości wypoczynkowych na polskim wybrzeżu. Wyróżniają ją piaszczyste plaże z ruchomymi wydmami, których wysokość osiąga nawet czterdzieści metrów. Miasto posiada bogatą ofertę turystyczną. Zróżnicowana baza noclegowa i restauracje słynące z serwowania przysmaków kuchni regionalnej, w tym dań z ryb morskich, przyciągają tu co roku tłumy turystów. Polscy gospodarze mistrzostw zadbali o wysoki standard pobytu swoich europejskich gości. Zawodnicy ulokowani zostali w obiekcie Przystań Resort and Restaurant. W mistrzostwach wzięło udział siedem drużyn. Czas przymusowo spędzony na lądzie pozwolił wszystkim lepiej się poznać. Na jedną z drużyn składali się najlepsi wędkarze z Luksemburga, którzy chętnie opowiadali o warunkach wędkowania w swoim kraju.
In Luxembourg we have no sea, so the we need we need also uh, we need always to travel to maybe Belgium or Holland or maybe to Poland also, uh, or other countries. But uh, we, we take our Luxembourg take also part on the World Championships and uh, other international competitions. But we have only a few fishermen, so it's not easy to to have always a team to take part on a competition.
I have equipment, I think the same one the, the German team, but in Luxembourg we cannot buy. We must buy in French, in German, in Netherlands or in Poland.
Dla niektórych zawodników z zagranicy Polska była kolejnym punktem na długiej liście krajów, które już zwiedzili lub dopiero planują zwiedzić.
Yeah, like Mexico, like uh, Kenya, really the big fish, the sails, uh, the marlins, uh, the sharks. But we fish catch and release. We don't kill the fish, we make them back in the water.
Po dwóch dniach wyjątkowo nieprzyjaznych warunków pogodowych niebo rozpogodziło się. W szósty dzień pobytu w Łebie zawodnicy w końcu mogli wypłynąć na szerokie wody. Wędkarze rywalizowali o tytuł Mistrza Europy, łowiąc na trzech kutrach. W tym roku były to Jurny, Księżna Łeby oraz Mississippi, statek stylizowany na tylnokołowiec.
Porównywalnie kutry są wszystkie podobne, warunki podobne. Jeśli chodzi o szyprów, podobnie napływają. No, zawodnicy tam sobie mają upodobania i czasami właśnie wybierają, że ten jest lepszy. No, jak ktoś pole, na dobrym kutrze, <laughs> znaczy się połowił, prawda, no to uznaje, że jest lepszy. Jak nie wyjdzie na przykład druga tura, no to składa się najczęściej, że kuter nie jest taki odpowiedni i tak dalej.
Losowanie stanowisk przebiegło bardzo sprawnie i odbyło się tuż przed wypłynięciem, natomiast przydział kutrów i sektorów odbył się w drodze losowania podczas mitingu kapitanów drużyn z komisją sędziowską. Według regulaminu w ciągu każdego dnia połowów po określonym czasie następuje zamiana stanowisk. Wędkarze, którzy wylosowali najlepsze miejsca na kutrze, zajmują wtedy miejsca kolegów łowiących na stanowiskach drugiej kategorii.
Nie ma się czego obawiać. Są to nasze wody, trenujemy tu od lat. Myślę, że każdy wie, co ma robić. Złowić jak najwięcej ryb i wygrać i z Niemcami, i z Luksemburgiem. A mimo że jesteśmy z trzeciej drużyny, mamy jeszcze dwie drużyny polskie. Też ambicją trzeciej drużyny jest to, żeby być najlepszym.
Nasze treningi były cały czas planowane w związku z, ze sponsorem, czyli w Darłowie. Żegluga Darłowska nas sponsoruje, udostępnia nam kuter, kuter, kutry i, i tam trenowaliśmy. Łowiska bałtyckie są bardzo podobne, czy w Ustce, czy w Darłowie, czy w Łebie. Także tutaj no nie, niekoniecznie trzeba trenować w miejscu rozgrywania zawodów, raczej nasze łowiska są podobne i, i po prostu trenowaliśmy tam, gdzie, gdzie mieliśmy jakby do treningu najlepsze warunki.
Jest bardzo mocna ekipa Niemiec, ich się musimy obawiać, taka, taka jest prawda, warunki w morzu też są, jak widać, nieprzewidywalne. Natomiast sukces indywidualny, tu trzeba mieć bardzo dużo szczęścia. Natomiast ja wiem, że mamy bardzo silną drużynę i liczę przede wszystkim na sukces drużynowy. Jestem prawie pewien, że uda nam się go odnieść.
Bardzo walczyliśmy, żeby wystarczyć, wystartować w zeszłym roku, ale koledzy byli lepsi. Zeszły rok startów w Polsce pozwolił nam zakwalifikować się i no i jesteśmy.
Każdy przeżywa to różnie. Ja na przykład staram się uspokoić. Wiem, że to jest trudne, bo to jednak są emocje i, i tym bardziej no, walka o Mistrzostwo Europy to warto poświęcić się i, i no, po prostu przyłożyć się, żeby i drużyna była zadowolona i żeby człowiek zdobył jak najlepsze miejsce.
Podczas drugich Mistrzostw Europy wędkarze mieli jedynie dwie okazje, by pochwalić się umiejętnościami.
Zawody, żeby były uznane za odbyte i tak dalej, to musi się odbyć przynajmniej, przynajmniej jedna tura. My będziemy głównie zwracać uwagę na, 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 na rozmieszczenie tych różnych zawieszek, przywieszek i tak dalej. To tu decydują centymetry, a, a regulamin Europejskiej Komisji no, mówi wyraźnie, jakie mają być wymiary i będziemy tego przestrzegać.
Punktacja jest ustalana i indywidualna, i drużynowa. Na punktację indywidualną składają się <clears throat> wyniki zawodników, które on uzyskuje w swoich codziennych występach na kutrze. Jego wyniki liczone są w taki sposób, że za jedną złowioną rybę zawodnik otrzymuje punktów dziesięć, a za długość ryb otrzymuje tyle punktów, ile ta ryba miała centymetrów. Oczywiście mówimy o rybach tylko i wyłącznie rybach wymiarowych.
Po pierwszym dniu zawodów opinie na temat kilkugodzinnych połowów były podzielone. Większość wędkarzy narzekała na słabe warunki łowienia, a tym samym na kiepskie wyniki.
Nie było skupisk ryb i po zarzuceniu pilkerem nie można było wstrzelić się i systematycznie wyjmować tej ryby. A wędkarz, jeżeli wstrzeli się w rybę, czyli oko, ręka, miejsce, gdzie te ryby są, potrafi jedną rybę za drugą wyjmować. <laughs> A tu niestety tak nie było.
Wypłynęliśmy dopiero o godzinie dwunastej w południe, było, naprawdę było ciężko. Morze było mocno sfalowane, ryba przybita do dna, pojedyncze ryby, żebranie, proszenie o rybę, tak bym to ujął.
Mimo tego polska ekipa wysunęła się na prowadzenie. W klasyfikacji indywidualnej wyróżnił się Krzysztof Sosnowski, który złowił najwięcej, bo aż dziesięć ryb.
Brały dorsze, warunki były dosyć trudne dla wszystkich. Trzeba było po prostu wykorzystać tą sytuację i dobierać ciężar pilkera i kolor Przywieszki do panujących warunków. Rano było troszkę tej fali, w związku z tym trzeba było zastosować troszkę cięższy pilkier o gramaturze do stu dwudziestu gramów. Natomiast po przerwie, po przejściu morze, mówiąc tak slangiem, siadało. No i trzeba było zejść do setki, a nawet do dziewięćdziesięciu gramów.
Ostatni dzień zawodów był dla wędkarzy wyjątkowo intensywny. Już o godzinie szóstej rano zawodników powitało słońce, zwiastując ciepłą i bezwietrzną pogodę. Przez dziesięć godzin przedstawiciele siedmiu drużyn wykorzystywali każdą chwilę, by podbić wynik i złowić jak największą ilość ryb i tym samym uplasować się na podium.
Uh, we have two different days. Yesterday, I think uh, the man after the camera has some difficulties. It was high waves, a little bit wind, and today it was sun, sunny weather. And uh, I think for fishing, yesterday was better. Uh, more fish and uh, bigger fish.
Today I have uh, nine fish. That was on my boat uh, the first place. I hope it's from all <laughs> boats the first place where we look. Uh, yeah, the weather was very good today uh, for me also, and uh, yesterday was not so good, uh, the weather. Uh, we have uh, bad weather, and uh, so I have also a bad day yesterday.
Yesterday was uh, uh, the waves very, very high. Uh, was very different catch fishes. And yesterday I make on my boat uh, place number one. Two days I was not a so lucky man. Uh, <laughs> on this day was uh, place four.
Mało było ryb, w ogóle warunki się zmieniły, bo wczoraj był tajfun na morzu, natomiast dzisiaj praktycznie było zero wiatru, flauta była. Natomiast coś tam się z wodą zrobiło dziwnego, bo tam sprawdzali u mnie na łódce, na której ja byłem, że, że o kilka stopni woda się schłodziła po tym sztormie i ryby po prostu przestały kompletnie współpracować z nami. Łowiliśmy jakieś tam z przelotu ryby. No, było ciężko, ciężko z rybą. Generalnie w ogóle ryba jest w tym czasie na tarle i tej ryby nie ma w brzegu. Łowiliśmy na trzydziestu metrach, no więc myślę, że te wyniki nie były wcale najgorsze.
dwudziestego ósmego czerwca podczas ceremonii zamknięcia stawili się wszyscy zaangażowani w organizację europejskich zawodów. Sędzia główny mistrzostw Mirosław Wiśniewski ogłosił wyniki. Niekwestionowanym liderem w kategorii drużynowej okazała się Polska. Pierwsze miejsce zdobyła drużyna A w składzie Jerzy Bajer, Grzegorz Kondrat, Roman Olma, Krzysztof Sosnowski oraz Mariusz Getka, zeszłoroczny zwycięzca w kategorii indywidualnej.
Szczęścia w wędkarstwie trzeba jednak mieć dużo. Natomiast sądzę, że to już jest jednak obłowi-, tak, tak zwane obłowienie, czyli że dużo startów na morzu, częste uczestnictwo w zawodach typu Grand Prix czy Mistrzostwach Polski owocuje później właśnie takimi dobrymi wynikami.
Reprezentacja Polski sukcesy i medale zawdzięcza jednak nie tylko swoim umiejętnościom, ale również profesjonalnym trenerom.
Są to zawodnicy, którzy są doświadczeni, w związku z tym na pewno łatwiej się rozmawia. Natomiast jest to piętnaście indywidualności. piętnaście indywidualności zebrać w całość czasami jest trudno. Tym bardziej w tym roku było trudno, że występowaliśmy w roli mistrzów. W związku z tym wszystkie pozostałe drużyny były przeciwko nam. Chcieli pokonać mistrza. Częściowo to się udało. Ja bardzo się cieszę, że nie w całości.
Zwycięzcą w kategorii indywidualnej został Horst Hennings, zawodnik niemieckiej drużyny A.
Beim Meeresfischen immer so, dass man mit den Unbilden leben muss und äh, letztendlich ist das Ergebnis ausschlaggebend. Äh, es gibt auch Wettbewerbe, die dann nur an einem Tag stattfinden können und der Bessere soll dann eben gewinnen oder der Glücklichere.
Jak mówili sędziowie, zawody odbyły się w duchu szlachetnej rywalizacji, a zwycięzcy zdecydowanie zasłużyli na wywalczone z mozołem tytuły.
Wszyscy spodziewaliśmy się tego, że będzie ryb więcej. Było ich dużo, ale dużo niewymiarowych, a w związku z tym, że przepisy są okrutne, a zresztą i prawidłowo, a ryby wymiarowe dopisały jakby w mniejszej jakby ilości.
Dużo było niewymiarowych ryb, które były natychmiast po wyhaczeniu wpuszczane z powrotem do wody.
W kategorii drużynowej drugie miejsce i srebrny medal wywalczyła drużyna C z Niemiec. Brązowy medal natomiast niemiecka drużyna A. W kategorii indywidualnej na drugim miejscu uplasował się Jerzy Bajer, na trzecim zaś Roman Olma, członkowie zwycięskiego zespołu. Jak mówił burmistrz Andrzej Strzechmiński, nominowanie Łeby do organizacji mistrzostw to ogromny zaszczyt. Organizacja imprezy tak wysokiej rangi niosła za sobą ogromne przedsięwzięcie logistyczne. Wymagało ono współpracy wielu podmiotów funkcjonujących nie tylko na terenie miasta, ale również władz i służb województwa zachodniopomorskiego związanych z wędkarstwem i rybołówstwem morskim, w tym władz administracyjnych i samorządowych regionu, armatorów jednostek, Urzędu Morskiego czy Straży Granicznej.
Bardzo się cieszę, że w Łebie zostały zorganizowane drugie międzynarodowe Mistrzostwa Europy w wędkarstwie morskim z łodzi dryfujących. Także dla Łeby jest to duże wyróżnienie i w sposób będziemy się starali to wyko- wykorzystywać do naszej promocji naszego pięknego małego miasteczka.
Łeba została gospodarzem mistrzostw decyzją Światowej Federacji Wędkarstwa Morskiego F I P S M.
Wir sind jetzt fast am Ende dieser zweiten europäischen Meisterschaft im Bootsangeln mit Kunstköder angelangt. Ich möchte mir ehrlich bei der polnischen Meeresangler Federation für ihre ausgezeichnete Organisation bedanken.
Wśród wyróżnionych znalazł się Jerzy Szczeciński, pomysłodawca zawodów i przewodniczący Komisji Wędkarstwa Morskiego Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego.
Nie ma imprezy, co do której nie można się przyczepić w jakiś tam sposób i mankamenty zawsze są. Ważne jest, żeby atmosfera była jakaś taka przyzwoita, a ta właśnie jest. I cieszę się, że nie tylko Polacy, to trochę może niepatriotycznie brzmi, ale że nie tylko Polacy wygrali, ale też Niemcy czy Luksemburczycy. Jest to taki no, gest gościnności w stosunku do obcych, co powinno obowiązywać według mnie każdego organizatora, nie tylko mistrzostw tego typu, ale w ogóle wszystkich spotkań, gdzie przyjeżdżają inni ludzie, inne narody, inni, inne nacje.
W klasyfikacji Pucharu Narodów pierwsi przed Polską i Luksemburgiem okazali się Niemcy. Podczas pierwszej tury wśród wszystkich wędkarzy najlepszy wynik uzyskał Krzysztof Sosnowski, podczas drugiej natomiast Marcel Fischer.
Druga edycja mistrzostw przeprowadzona w Łebie zapewne przejdzie do historii profesjonalnego wędkarstwa jako zawody, które wymagały od uczestników maksymalnego skoncentrowania i wysiłku. Zawody nieprzewidywalne, trudne, aczkolwiek rozegrane w duchu fair play, uczciwie i po koleżeńsku, które pozwoliły wybrać najlepszych wędkarzy Europy.